Panie prezydencie, panie marszałku, pani marszałek, wszyscy dostojni goście, mieszkańcy Warszawy, rodacy i przede wszystkim wy, bohaterowie nie tylko dzisiejszego dnia, ale dzisiaj szczególnie o was myślimy, żołnierze Wojska Polskiego. Z wielką dumą dzisiaj wszyscy razem patrzymy na was, na nasze polskie mundury, na wasze twarze pełne determinacji, odwagi, na waszą postawę każdego dnia, nie tylko w święto, która nacechowana jest profesjonalizmem, odwagą, determinacją. Jesteście solą tej ziemi, jesteście w sercach każdej Polki, każdego Polaka, który kocha swoją ojczyznę. Nie może być inaczej. Dzisiaj świętujemy wspólnie z żołnierzami Wojska Polskiego, wspólnie z całym narodem wasze święto, drodzy żołnierze. Świętujemy rocznicę wielkiego historycznego zdarzenia, jakim było zwycięstwo Polski nad sowieckim agresorem. Zwycięstwo nie zawsze doceniane, chociaż przez wielu na świecie uznawane za jedno z najważniejszych zwycięstw w historii świata. Tak, to jeden z wybitnych historyków wojskowości i nie Polak. Powiedział, że było to jedno z najważniejszych zwycięstw i jedno z najmniej docenianych na świecie. My je doceniamy. My wiemy dobrze, że Polska, nasza świeża wówczas niepodległość, ale że cała Europa, być może cała nasza cywilizacja wolności przetrwała dzięki temu zwycięstwu i dzięki ofiarom z tamtych dni, tygodni i miesięcy. Bo przecież tysiące Polek i Polaków oddało życie w tej bitwie. Za Polskę, za wolność, za niepodległość i za te fundamentalne wartości, które tworzą nasz świat, naszą polityczną i też etyczną cywilizację. Chciałbym dzisiaj zadeklarować, myślę, że w imieniu wszystkich, i pana prezydenta, pana marszałka, generalicji, dowództwa wojska, że robimy razem, wspólnie, każdego dnia wszystko, żeby Polska, żeby polskie wojsko, żeby Polki i Polacy nie musieli już nigdy w przyszłości liczyć na cud.
Cud nad Wisłą będzie na zawsze w naszych sercach piękną pamiątką bohaterstwa, niezwykłego poświęcenia, genialnego dowództwa, wielkiego morale całego narodu. Ale powinno być także swoistą przestrogą dla dzisiaj i w przyszłości rządzących. W polskiej strategii obrony, w polskiej strategii zwycięstwa nad wrogiem, kiedy przyjdzie taka potrzeba, nie może być miejsca na liczenie na cud. Musimy liczyć na siebie, musimy liczyć na nasz naród, musimy liczyć na realne sojusze, musimy liczyć na nasz wspólny wysiłek w budowie nowoczesnej armii. Dzisiaj musimy to sobie bardzo wyraźnie powiedzieć. Budujemy wielkim wysiłkiem wszystkich Polaków, bo wszyscy składają się co miesiąc na ten wielki wysiłek, także finansowo. Budujemy nie tylko jedną z największych armii europejskich, ale budujemy także jedną z najnowocześniejszych formacji obronnych na świecie. Bez tego nie będziemy mieli szans. Nie wystarczy wydać dużo pieniędzy. Trzeba bardzo mądrze wydać każdą złotówkę i nie tylko dlatego, że to jest złotówka polskiego podatnika, ale dlatego, że od tego będzie zależało nasze bezpieczeństwo. Wokół nas toczą się już wojny przyszłości. I dlatego, i dziękuję panie prezydencie, tu szczególnie niski ukłon dla pana ministra Jacka Siewiery, który współpracuje z rządem w tej sprawie niezwykle rzetelnie, z niezwykłym oddaniem. Dlatego naszym zadaniem nas wszystkich jest, aby przygotować naszą ojczyznę i żeby przygotować wspólnie Sojusz Północnoatlantycki do wojen przyszłości, a nie przeszłości. Mamy już tragiczny poligon tych wojen przyszłości. To jest Ukraina, ale to jest także Gaza. To jest kilka miejsc już na świecie, gdzie te wojny przyszłości mają miejsce. I widać wyraźnie, i to dzisiaj musimy także obiecać rodakom, ale także żołnierzom Wojska Polskiego, że zbudujemy armię najnowocześniejszą, której przesłaniem będzie innowacyjność. Dzisiaj innowacja to jest siła. Będziemy wydawać dużo pieniędzy, tak jak robimy to teraz, tak aby polska armia była najlepiej uzbrojona. Polska armia musi być też najinteligentniejsza, bo dzisiaj właśnie siła innowacji, siła inteligencji, nieprzypadkowo w strategiach coraz częściej w planach strategicznych podkreśla się walor takich cech jak szybkość, zwinność, zmienność pozycji, inteligencja, przewaga technologiczna. Na to stawiamy. Nie zostawimy polskich żołnierzy już nigdy w sytuacji, w której wróg będzie silniejszy, lepiej wyposażony, lepiej uzbrojony.
I nie tylko dlatego, że polski żołnierz na to zasługuje, ale przede wszystkim dlatego, że być może od tego będzie zależał los naszej ojczyzny i szerzej naszej cywilizacji w najbliższej przyszłości. Żyjemy w czasie wojny. Ona toczy się tuż obok nas. I dlatego dzisiaj tak ważne są te deklaracje o gotowości do poświęceń, o odwadze naszych żołnierzy, o tej determinacji polskich obywatelek i obywateli, którzy zrzucają się, składają na ten wielki wysiłek obronny. Każdego dnia. I chcę powiedzieć, że to, co jest gwarancją naszego bezpieczeństwa także, co kiedyś zawodziło w przeszłości, a więc realny sojusz, prawdziwi sojusznicy, to też jest coś, co wszyscy wspólnie, panie prezydencie, drodzy goście, o co wszyscy wspólnie musimy dbać. I to, co jest największym naszym atutem, to, co jest orężem kluczowym, to jest narodowe i wojskowe morale. Jesteśmy wszyscy patriotami o różnych poglądach. Z różnych stron przyszliśmy, politycznej sceny, ale wszyscy jesteśmy dzisiaj tutaj razem, bo przecież wszyscy kochamy Polskę. A ponieważ wszyscy kochamy naszą ojczyznę, więc będziemy także gotowi jej bronić w razie potrzeby. Wszyscy bez wyjątku. A dzisiaj łączymy nasze serca i nasze umysły w tym wspaniałym Dniu Wojska Polskiego i w tym codziennym wysiłku, aby Polska była bezpieczna, żeby Polki i Polacy żyli w bezpiecznej ojczyźnie.